Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku Pillarsy. I tutaj już właśnie jestem. Pamiętajcie, żeby zostawić subika i lajka.
Widzę!
A ja tutaj
Przedstaw się! Przedstaw się!
już. Nie. Dobra, muszę być niewidzialny.
Dobrze!
Nie. Mam moc na pistolet. Słabo, słabo.
Przedstaw się!
I laser. To tylko jedno znaczy. Skąpany jestem. Chyba że go... Ej, bez kitu. Jakby go tak... Pyk.
Dobrze! Tak, przedstaw się.
Ja się... Aj! Nie no, myślałem. Szkoda. Ta niewidzialność nie jest najlepsza. Dobra, czekam na następną rundę. Tutaj trzeba to trochę poczekać, żeby... Bo się tutaj podobijają. No i zaraz następna. Tylko, no, tutaj chłop. Na chwilę taki nawet fajny taki. Jak o ile to się tak nazywa, harpun. No i no. O, tutaj ma dobre. Maszynówka. Plus chyba, jak się nie mylę, ładowny pistolet. Znaczy, no to maszynowy. Oj, to co ma. Ja lubię na przykład te mamuty, rewolwery. Bo... O ja właśnie i... Bo ja na przykład jak mam mocy, to wolę sobie wziąć, tak? Czasem jak mam jakiś słaby, bo to tak fajnie sobie, znaczy, fajnie. No, jestem, to nawet tak ze snajperki jak dla mnie się celuje. Jak będę mieć teraz moc na to, na pistolet, to widzowie wam pokażę. Jak mi się teraz trafi, akurat ją właśnie wezmę. I tylko teraz poczekać. Dobra. O, mam. O, to jest o, dobra. Mam coś, mam na rewolwer, będzie. Git. Teraz tylko poczekać na start. O, teraz tylko musi się nowy item. O, mam chłopa. Jak się on wreszcie. U! I ładnie. Mówiłem. Z rewolwera. Ja dobry jestem. Tylko jak teraz stanie, to jeszcze go z maszynówy. Chwila, tylko maszynówka, działaj! Ej, i zmarnowałem. Ile to jest dobre w sumie. Chwila. Jakiego tu bym mógł. Mam jakiegoś chłopa do bombard.
Aj, czego ja to strzelam w to? Nie, no tak to nie może być. Ile poszedł? O! Poszedł! Poszedł! Jaki ten? Skill! Skill, skill. Jaki? O, ile ty masz tego? Nawet jako rewolwer, żeby o tak o sobie postrzelać. U. Co jest? Czego? Nie, dobra. O, panie. Nie, Matej, J, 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 J. Iksik, iksik. I tak, aj. Nie. Ja się budować trochę tu nie potrafię. Aj, aj, aj. Jeszcze poczekam. Aż się tutaj ten. I następna runda. Musi się to... O, jak jest takie coś w dole, to... Właśnie jak się ktoś... Mówię, niby po części jest to słabe po części. Tak, ale... Bo ktoś może załatwić łatwo, ale jednak. Też w miarę git, tak jak na przykład jest strefa, nieraz się tak budowałem. I no, wiem. Dobra, nie, brek nie wypali, albo dobra, mityczna moc. Lecę. Oj, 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 oj.
Dobrze.
Dobra, nie widzi. <laughs> Nie widzi. Jak przed chwilą się na mnie spojrzał. Nie, to jest dobre.
Widzę.
O, to jest dobre, ja na razie sobie postoję, dopóki nie będzie... Nazbieram sobie broni, tak.
Dobrze.
To jest jak dla mnie jeden ze sposobów.
Widzę.
Ten zostanie jedna osoba i pyk, pyk.
Tak, przestaw się. Przestaw się.
I już.
Dobrze.
Dosłownie. Więc teraz poczekać. Opony ja mam, a muszę sobie zdradzić położenia.
Widzę.
Tak od razu.
Tak, przestaw się.
Więc tutaj o.
Widzę.
I jakby tak.
Widzę. Dobrze.
O, poleciał. Dobra. Poleciał.
Widzę.
Tak, muszę jeszcze... O, dobra, dobra, są jakieś naboje, jest coś.
Przestaw się.
Ajajaj. Jakbym mu tak zniszczył pod nogami to. No nie pójdzie, no.
Przestaw się. Przestaw się.
Widzę!
Chwilę, chwilę, tylko tu muszę...
Dobrze. Tak, przedstaw się. Przedstaw się.
Ale bym mu teraz... Dobra, nie ma co walczyć trzeba. O, pyk! Ładnie leży chłop. Ej, i to co nie lubię. Jak to jakoś tak się budowało? Jakoś tak. Ej, nie, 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 nie chcę ginąć, nie. Ach. Który to ja byłem? Chwila. Chwila, chwila. I było tam dwóch, tak? A ja tu... Nie, to ja już nie czekam. Dobra, nieważne. Wolę już pójdziemy, jak ktoś mi wparuje na tego kilofa, tak, trzasnę. Chyba duży odrzut. Opłacalny. Dobra. Widzą moje położenie, jeden mierzy we mnie. Jeden za kanapą. Więc to tak. Teraz trzeba tylko... Muszę poczekać na nich, żeby to jakoś... Żeby to jakoś zrobić. Tylko jak? Pytanie. No, dobra. No to dostałem. Muszę się szybko budować. Dokąd to? No właśnie. Jak ja bym dostał prezent, to bym go sobie wybudował i by było. A bo dobra, co ja mam? Ej! Nie, nie idzie, dobra. Dobra, puszczaj. O, jest, jest, jest! Jest, dobra. Dobra, dobra, dobra. Teraz tylko tak. Tak. No i, nie no. Z granata dostałem. Po prostu. Typowo z granatu. Słabo. Musi się to... No, on ma te. Impuls, no to jest czytelną do odrzucania. O, granat uderzeniowy. O, uderzeniowy. A on wszystkich rozwala, nie? No i lepiej tak, mieć takie coś i to mogę wszystkich. Można. Jednego typa mi rozwalą. I tak to wszystko pójdzie, jak masz takie 6 granatów, to tylko wycelować. No ale nie ma co. Tak. Dobra, chwila, tylko się załaduje. O, dobra, poszło. Więc teraz poczekać. Ile? Dobra, mi się to ładuje.
Chwila. O, poszło. Idzie, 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 idzie. Dobra. O, tu mam tu. Nie wiem sobie, czy na losowy filar, czy żeby graczy jarać. No, czyli palić. A wybrałem, czy graczy palić, bo... A jednak. Jest to coś porządnego. I czego ja jestem na środku? Ja jestem takim punktem trafienia. Aha. Tam jest chłop, co miał te granaty. Dobra, nie chce mi się, ja się z tym nie bawię. No. Nie, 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 nie! Nie! Przy jaki ja lód miałem dobry. No ktoś mi typowo z jakiegoś czegoś tak mnie walnął i co? No i poszło, no. No słabo. Ale jak to bym wygrałbym. Tylko żeby ktoś mi nie zrzucił, dosłownie. Bo tego kwestia. No, chwilę jeszcze poczekać. Aż to pójdzie. O, no i on znów wygrał. No, chociaż jest mało osób. Pięć już, mało. W sumie to już biorę lewego. Wolę strzelić sobie większą piłą. O nie, ten. Tylko którą to się strzelało w sumie? <laughs> Jak się strzelało? Pytanie, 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 pytanie. Mam pytanie. Dobra. Chłopowi mogę spuścić tą piłeczkę. A jest jakiś blisko? Nie. Chwila. Ile jest gracz? Czyli 3 filary za kanapą, albo za tym jeszcze jest coś. A nie, bądźcie. Chwileczkę. Błagam, błagam. Nie! No to są jaja, no! Kurde. To się nazywa ciężkie. Chyba. O! Poleciała. Chyba złota ryba. Chyba poczekać. I co? Tak, na X-a sobie pierwsza rzecz postawię. I tak, pyk. Pyk, pyk. No i co? Snajperka idzie w ruch. Nie, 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 nie. Nie.
Pi, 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 pi. X, Z. Ścianka. Dobra. Chlej, chlej, chlej. Szybko, szybko, szybko. No to wlatują. Nie ma co mnie uchronić.
Chciałem ci powiedzieć, że nie zdejmij duo, okej?
Aj, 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 aj. Aj, aj, aj.
Chciałem ci powiedzieć.
No słabo. Niestety. Ciężko. Ale dobra. Teraz to. Dobra. Te moce strasznie tak przeszkadzają trochę, bo... Piu. Tylko... Nie, ja mu muszę strzelić. Muszę mu strzelić. Co to jest? Do workouta? Nie! No! Aj, granat poszedł. Ale to tyle na ten odcinek. Do widzenia, widzowie.